Dzień dobry. Dzisiaj druga część czasowników nieregularnych dla wzrokowców, czyli tych, co jak nie przeczytają, to nie uwierzą. Korzystam z fiszek wirtualnych przygotowanych na stronie wordwall. Pierwsza strona zawiera zapis ortograficzny, czyli tą prawdziwą, właściwą pisownię. Druga strona zawiera zapis transkrypcyjny, czyli zawierający podpowiedzi co do wymowy. Zapis transkrypcyjny jest umieszczany w ukośnych nawiasach. A więc zapraszam. Czasownik drive, prowadzić samochód, inne znaczenia można sobie sprawdzić. I teraz tak, pierwsza forma jest taka intuicyjna, tylko że pamiętamy, że V wymawiamy jako W, czyli drive. Druga forma jest O U, czyli drove, drove. Trzecia forma, akcent na pierwszą sylabę pada i skrócone, wymawiane jak Y w zasadzie, krótkie E, odwrócone E oznacza krótkie, tak mówione od niechcenia. Czasami to krótkie E przechodzi w A, czasami w Y jeszcze w wymowie, czyli drive, drove, driven. Drive, drove, driven. Dalej. Wykonywać, robić, czynić. W pierwszej formie mamy wydłużone U, w drugiej formie krótkie Y, krótkie I przechodzące w Y. Trzecia forma, trzecia forma krótkie A, czyli do, do, did, done. Do, did, done. Walczyć. Pierwsza forma fight, druga i trzecia forma wydłużone O, czyli fought, fought, fight, fought, fought. Rysować, szkicować. Pierwsza forma wydłużone O, draw. Druga forma wydłużone U, drew. Trzecia forma wydłużone O, drawn. Draw, drew, drawn. Pamiętajmy, że głoska z dwukropkiem oznacza jej wydłużenie.
Spadać, upadać. Wydłużone O, czyli fall, tu normalnie fell. I teraz trzecia forma. Akcent na pierwszą sylabę, wydłużone O, a potem to E skrócone, czyli fallen, fallen, fall, fell, fallen. Zamarzać, zamrażać. Pierwsza forma wydłużone I i wymawiamy to Z, czyli freeze, freeze, freeze. Druga forma froze. Trzecia forma akcent na pierwszą sylabę i skrócone takie E, czyli frozen. Freeze, froze, frozen. I tu regularne formy czasownika dream, potem będą jeszcze nieregularne. Śnić, marzyć. Jeszcze raz. W każdej formie wydłużone i, czyli dream, dreamed, dreamed. Jeszcze raz. Dream, dreamed, dreamed. Tutaj karmić, na przykład kota. Pierwsza forma wydłużone i, czyli feed, potem normalne e w drugiej, trzeciej formie, czyli fed, fed. Feed, fed, fed. Nieregularne formy czasownika dream, śnić, marzyć. W pierwszej formie wydłużone i, czyli i z dwukropkiem, dream, potem dwie formy takie same, dreamt, dreamt. Dream, dreamt, dreamt. Wybaczać. Pierwsza forma. Krótkie e, akcent na drugą sylabę i, i krótkie przechodzące w y, czyli forgive, forgive, forgive. Druga forma. Krótkie e i akcent na drugą sylabę. Forgave, forgave. Trzecia forma. Krótkie e, akcent na drugą sylabę, w drugiej sylabie to krótkie i wymawiamy jako, jako y taki. Czyli forgiven, forgiven. Forgive, forgive, forgave, forgiven.
Pić. Pierwsza forma krótkie i przechodzące w Y, czyli drink. I tu jeszcze proszę pamiętać dźwięcznym N. Drink, drink. Tutaj znak pośredni przechodzący A w E, czyli drank, drank, drank. Pamiętajmy o dźwięcznym, yy, o dźwięcznym N. I trzecia forma krótkie A, drunk. Drink, drank, drunk. Drink, drank, drunk. Kolejny czasownik. Iść. Go, went. I krótkie w trzeciej formie krótkie o, czyli gone. Go, went, gone. Go, went, gone. Jeszcze raz tą trzecią formę. Gone. Dawać, dać. I teraz pierwsza forma. Give, bo to krótkie Y w zasadzie. Gave. Trzecia forma. Akcent na pierwszą sylabę. W drugiej sylabie krótkie E, czyli given. Given. Give, gave, given. Następne czuć. Pierwsza forma wydłużone i, czyli feel. Druga i trzecia forma takie same. Felt, felt. Felt, przepraszam. Feel, felt, felt. Następne zapominać, zostawiać. I we wszystkich trzech formach na samym początku jest krótkie e. I akcent pada na drugą sylabę, czyli forget. Tutaj też akcent na drugą sylabę. Forgot, krótkie o, forgot. I trzecia forma też krótkie e, krótkie o. Forgotten. Forget, forget, forgot, forgotten. Pierwsza forma. Jeść. Wydłużone i, czyli eat, eat, eat. Druga i trzecia, yy, przepraszam, dwie drugie formy, czyli ate, ate. I trzecia forma. Yy, akcent pada na pierwszą sylabę, wydłużone i, czyli eaten, eaten, eat, ate, ate, eaten.
Latać. Fly. Tutaj w drugiej formie wydłużone U, flew. Trzecia forma flown. Fly, flew, flown. Fly, flew, flown. Dostawać, otrzymywać. Tutaj zwykłe E, get, krótkie O w drugiej i trzeciej formie. Got, got. Get, get, got, got. Znajdować, odkrywać. Pierwsza forma find. Staramy się to D też wymawiać. Find. Druga forma found. Trzecia forma found. Find, found, found. I teraz tak, wyrobiliśmy się w ciągu niespełna dziesięciu minut. Ja na dzisiaj dziękuję. Zapraszam na następną.